Siemanko ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie już w drugim odcinku na moim kanale, słuchajcie, i w tym odcinku dowiecie się kilkanaście faktów o mnie, w zasadzie dokładnie 20 faktów o TV Michaelu. I moi drodzy, słowem wstępu chciałbym was poinformować, zachęcić w sumie was do zostawienia łapki w górę pod filmikiem, ponieważ motywuje mnie to i przekonuje do dalszego rozwoju na YouTubie. Jeśli chcecie, abym wrzucał więcej filmów, pewnego rodzaju jeszcze ciekawszych filmów, no to wiecie, łapka w górę, sub, dzwoneczek, aby być na bieżąco. No a my, moi drodzy, lecimy do faktów o mnie bez zbędnego przedłużania. Także, moi drodzy, pierwszym faktem jest to, że mam na imię Mikołaj, mam lat 21 i pochodzę z województwa zachodniopomorskiego. Drugim faktem jest to, słuchajcie, że posiadam rodzeństwo, w zasadzie posiadam tylko starszą siostrę, która jest no, trochę ode mnie starsza, aczkolwiek wiem, że zawsze na nią mogę liczyć, że mam u niej pełne wsparcie i jak to wiecie, jak to większość z Was wie, rodzeństwo jest po to, aby się z nim droczyć i ja też nie ukrywam, że z moją siostrą się lubię droczyć jak najbardziej, ale chyba o to chodzi właśnie w rodzeństwie. Moi drodzy, trzecim faktem jest to, że interesuję się sportem oraz muzyką. Jeśli chodzi o sport, słuchajcie, to od czasów, myślę, już podstawówki bardzo dużo grałem i gram dalej, i będę grał dalej w piłkę nożną. Piłka nożna to jest moja taka jakby miłość. Bez piłki nożnej, słuchajcie, to dla mnie dzień jest stracony. Bardzo dużo chodziłem na pewnego rodzaju zajęcia pozalekcyjne, słuchajcie, na jakieś orliki, nie orliki. I jeśli chodzi, także to tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze hobby. A jeśli chodzi, mordki, o moje drugie hobby, no to muzyka. Ale co dokładnie, jeśli mam na myśli muzyka, słuchajcie. Ja ogólnie interesuję się DJ-ką. Jeśli ktoś z Was też się interesuje, możecie mi pisać na PW, pomóc mi. Słuchajcie, bo ja generalnie moim takim skrytym marzeniem jest zostanie DJ-em. Tak, DJ-em. Wiem, że pewnie większość z Was tym zadziwiłem, ale zostanie DJ-em, granie w jakichś klubach, nie wiem, na jakichś afterach, czy na jakichś festiwalach, festynach. Po prostu generalnie interesuję się DJ-ką, ale słuchajcie, jeśli chodzi o muzykę, no to słucham od rapu do disco polo. Po prostu słucham to, co mi wpadnie w ucho. No chyba może poza muzyką klasyczną, słuchajcie. Może poza muzyką klasyczną, no bo wiadomo, no, każdy ma swoje gusta, tak, i nie każdy lubi wszystko. No, gdyby wszyscy ludzie wszystko lubili, to świat był po prostu nudny, tak. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt czwarty, to bardzo lubię czytać książki, słuchajcie, bardzo lubię czytać książki, generalnie o wszelkiego rodzaju fantazji, jakieś horrory, książki, jakieś akcji i tak dalej. Generalnie moją ulubioną książką, słuchajcie, jest książka pod tytułem Metro 2033, także moi drodzy, nie będę wam tego spoilerował, aczkolwiek zachęcam was, jeśli ktoś z was lubi książki fantasy, jak najbardziej was zachęcam do tego, do przeczytania, bo jest to książka warta i godna uwagi, także mówię. No, jednak może poza książkami, jakimiś romansidłami czy komediami romantycznymi, ale to może dlatego, że jestem po prostu chłopakiem.
Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt piąty, to ogólnie kocham jeść, kocham jedzenie, naprawdę jem dużo, jem bez opamiętania i taką wam powiem ciekawostkę też, że często w nocy wstaję o pierwsza czy druga w nocy, nieważne czy czwarta czy piąta rano, ja wstaję do lodówki i wyciągam wszystko, co się da, po prostu no jestem takim żarłokiem, że tak powiem kolokwialnie. Kocham jeść, wiem, że po mnie tego nie widać, ale no, bo jestem chudy, <laughs> ale kocham jeść i myślę, że zrobi mi to na dobre w przyszłości. Jeśli chodzi, mordki, o fakt szósty, to gdy byłem młodym chłopakiem, bardzo dużo czasu spędzałem na YouTubie. Po prostu miałem dużo autorytetów, jeśli chodzi o YouTuberów czy o streamerów, chociaż streamowanie nie było wtedy takie modne. Bardziej było modne wtedy nagrywanie jakichś pewnego rodzaju filmików i często jeździłem na jakieś takie lokalne, słuchajcie, meetupy, na spotkania z YouTuberami, robiłem sobie z nimi zdjęcia i złapałem takiego baksla, złapałem taką zajawkę, dzięki czemu jestem teraz tutaj dla was na YouTubie, dla was nagrywam, streamuję i tak dalej, ale mówię, tylko wtedy po prostu nie miałem jakichś takich funduszy, czy nie wiem, chęci, znaczy chęci może miałem, ale mówię, nie miałem funduszy, czy czasu ze względu na szkołę, żeby zacząć nagrywać, no i też wiadomo, że nie byłem aż taki przystojny, jak jestem teraz, oczywiście żartuję, także to było takie moje małe, skryte marzenie. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt siódmy, to mój charakter. Ja ogólnie jestem człowiekiem miłym, człowiekiem takim, można powiedzieć, bezkonfliktowym i ludzie mówią mi, że fajnie się ze mną rozmawia, często nawiązuję fajne przyjaźnie, w miarę szybko nawiązuję nowe relacje, także raczej jestem takim człowiekiem otwartym, ale to głównie dzięki właśnie YouTube'owi, bo on mi w tym pomógł w zasadzie dzięki streamowaniu, dzięki... O, Snapchat dostałem akurat, sorki za Snapa, ale tutaj mi przychodzą wiadomości na Snapchacie, także musicie mi za to wybaczyć. Także mówię, jestem ogólnie takim człowiekiem bezkonfliktowym, pogodnym oraz miłym. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt ósmy, to prawie wcale nie oglądam telewizji, słuchajcie. Jak dla mnie telewizja, jak dla mnie mógłbym telewizora w domu nie mieć, tak? Ja większość czasu spędzam na internecie, czy jakieś wiadomości, czy jakieś informacje. No, w telewizji jedynie oglądam jakieś, nie wiem, programy sportowe, czy jakieś dokumenty takie ciekawsze, ale mówię, dla mnie telewizora mógłbym w domu osobiście nie posiadać. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt dziewiąty, to jestem singlem, jestem wolny, także wszystkie panie, jeśli któraś z was coś tutaj <laughs> chciałaby mnie poderwać, nie no, oczywiście żartuję, jestem singlem, nie posiadam dziewczyny, słuchajcie, ale to ma swoje plusy, na przykład takie, słuchajcie, że mam więcej czasu dla moich bliskich, dla mojej rodziny, dla moich znajomych i no wiadomo, również mniej nerwów, wiadomo, że są ludzie, którzy no po prostu muszą z kimś być, tak, bo nie lubią być sami. Ja ogólnie wychodzę z tego założenia, że jeśli ktoś się znajdzie, to prędzej czy później ktoś mnie pokocha takim, jakim właśnie jestem. No i po prostu trzeba czekać.
Jeśli chodzi, widzowie, o fakt 10, to wszyscy ludzie mówią mi, że mam ładny uśmiech, że ogólnie jestem takim człowiekiem fajnym, że fajnie się z nim rozmawia, że naprawdę jestem człowiekiem w porządku. Ja osobiście, jak już pewnie większość z Was wie albo nie wie, jeśli chodzi o tych nowych widzów, to jestem raczej człowiekiem, słuchajcie, skromnym i się jakoś nie wywyższam, nikogo nie udaję, nie mówię, że jestem taki super, także ja ogólnie staram się być sobą, ale cieszę się, że ludzie mnie doceniają takim, jakim właśnie jestem. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt 11, to szkoła. W szkole, słuchajcie, nigdy nie byłem prymusem. W szkole raczej miałem oceny średnie, żeby nie powiedzieć słabe i generalnie takim moją największą wadą jest to i było, i pewnie będzie dalej to, że totalnie nie rozumiem, totalnie nie ogarniam matematyki, słuchajcie. Matematyka to dla mnie czarna magia i zawsze podziwiałem, zawsze tak może nawet trochę zazdrościłem ludziom w mojej klasie, czy to w gimnazjum, czy to w liceum, czy nawet w podstawówce, którzy umieli matematykę, no bo zawsze mieli tą średnią dzięki temu wyższą, zawsze mieli lepsze oceny, no i wiadomo, zawsze jakoś tam się z nimi zakolegowałem, żeby trochę mi pomogli. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt 12, to niestety jestem uzależniony od słodyczy, a może właśnie niestety, nie no, w sumie to niestety, jestem uzależniony od słodyczy, bardzo lubię jeść słodycze, bardzo, słuchajcie, często kupuję słodycze w sklepie, generalnie dla mnie dzień bez słodyczy jest dniem straconym. Ja wiem, że to się może źle odbić na cerze, że i w ogóle, że potem można być grubym, ale wiecie, no ja ogólnie jestem taki przystojny, że no już mi chyba nic nie zaszkodzi, nie no, oczywiście żartuję. <laughs> Wiem, jakie są konsekwencje jedzenia słodyczy, staram się je ograniczać, ale mówię, no dzień bez słodyczy dla mnie dniem straconym. Jeśli chodzi, ziomeczki, o fakt 13, to kocham podróżować, uwielbiam podróżowanie. Moim marzeniem takim skrytym jest to, aby objechać cały świat, może nie opłynąć, no bo to jest niebezpieczne, ja na tyle chyba odwagi nie mam, ale właśnie objechać cały świat, pojechać w jakieś kraje takie ciepłe, w takie kraje, słuchajcie, gdzie jest ciepło, nie wiem, jakaś Afryka, czy jakieś Malediwy, czy Hawaje. Wiadomo, że chciałbym ten cały świat objechać po prostu z jakąś, nie wiem, ukochaną, z żoną, ale wszystko w swoim czasie i zobaczymy, co z tego wyniknie. Jeśli chodzi, moi drodzy, o fakt 14, słuchajcie, to jak już wspominałem, nie lubię się, słuchajcie, kłócić. Jestem raczej człowiekiem takim bezkonfliktowym, staram się wszystko wyjaśnić pokojowo, no i generalnie nie lubię, jak ktoś na mnie wrzeszczy, nie lubię, jak ktoś na mnie krzyczy, wtedy się czuję niekomfortowo, nawet jeśli coś nabroiłem, na mnie ktoś wrzeszczy, no to raczej staram się tego unikać.
Jeśli chodzi, mordki, o fakt 15, to bardzo lubię zwierzęta. Sam posiadam w domu psa kundla, już jest dosyć sędziwego wieku. No, z wyjątkiem kotów, jakoś za kotami nie przepadam. Nie wytłumaczę wam dlaczego. Po prostu, no, za kotami nie przepadam i tyle. No, nic o nich nie mam, ale jakoś jakbym miał mieć kota, to raczej bym zrezygnował. Nie wiem, po prostu lubię, nie wiem, lubię psy, lubię żółwie, czy lubię nawet, nie wiem, dżownice są dosyć słodkie, czy ślimaki nawet są dosyć urocze, tak? Każde zwierzę, wiecie, ma jakieś swoje plusy i minusy, ale mówię, no, najmniej chyba lubię koty właśnie. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt 16, to jeśli chodzi o YouTube'a, to na YouTubie oglądam głównie filmy sportowe, filmy informacyjne, jakieś takie ciekawostki ze świata, ale mówię, generalnie ze względu na to, że teraz sam nagrywam na YouTubie, jestem tutaj dla was, siedzę i dla was streamuję, czy nagrywam filmiki, tak jak teraz zacząłem robić, no to mam coraz mniej czasu po prostu na spędzanie czasu na YouTubie i śledzenie tego, co jest na topie. Jeśli chodzi, mordki, o fakt 17, raczej jestem nocnym markiem. Paradoksalnie lubię, bardzo lubię, nawet można powiedzieć, kocham spać, ale w nocy mało śpię. To jest taki paradoks, słuchajcie. Także mówię, ogólnie w nocy mam bardzo dużo i mam jeszcze więcej energii niż w dzień. Wiadomo, że w dzień normalnie funkcjonuję i nie jestem jakiś taki zaspany, taki zamulony czy coś, ale mówię, noc to jest dla mnie, to jest to, noc to jest dla mnie to, w nocy zaczynam dopiero tak naprawdę żyć. W nocy mam dużo fajnych pomysłów, które na przykład dla Was realizuję tutaj na YouTubie. Także mówię, jeśli chodzi o funkcjonowanie, są ludzie, co wolą dzień, ja na przykład jestem bardziej nocnym markiem. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt 18, to jestem raczej człowiekiem niskim. Mam 173 cm wzrostu, także jestem takim trochę liliputem, ale jak to się mówi, słuchajcie, małe jest piękne. Jeśli chodzi, mordeczki, o fakt 19, to raczej jestem człowiekiem, który lubi nosić firmowe ciuchy, firmowe marki. Nie jestem materialistą, żebyście sobie nie pomyśleli, że patrzę na ludzi pod względem tego, jak się ubierają, jak wyglądają. Nie, tak nie jest, aczkolwiek lubię nosić markowe rzeczy, no i lubię trochę pieniążków wydać, żeby ładnie wyglądać po prostu na mieście. Jeśli chodzi, mordki, o ostatni fakt, fakt 20, to myślę, fakt jest najważniejszy. Fakt 20 jest taki, słuchajcie, że bardzo lubię moich widzów na YouTubie, bardzo was uwielbiam i dziękuję wam, że taką pozytywną energię mi dajecie i ogólnie lubię moim widzom dostarczać dużo pozytywnych emocji, lubię moich widzów rozśmieszać, dlatego jestem tutaj dla was na YouTubie. No i słuchajcie, to było na tyle, już wszystkie 20 faktów się dowiedzieliście o TV Michaelu. Mam nadzieję, że film się wam podobał, także mordki, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, subskrypcję, dzwoneczek, no i co, mordeczki, ja się z wami żegnam, do kolejnego razu, siemanko i cześć.